Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Tak wiem, odcinków nie było bardzo długi czas, ale obiecuję, że pod koniec filmiku Wam wszystko wyjaśnię. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią będziemy robić sobie unboxing Mystery Boxa Melanie Martinez. Mam tutaj przygotowaną kartkę, długopis i tym razem będziemy sobie oceniać to w skali nie od 1 do 10, tylko na metodzie, na zasadzie plus minus. Przyznałam się bez bicia, że jak ja to dostałam, to było parę miesięcy temu, to ja to otworzyłam, ale jak się możecie domyślać, kompletnie nie pamiętam, co tam się znajdowało, bo po prostu to było dawno temu. Mystery Box prezentuje się tak. Jest w kolorze białym i jak widzicie, jest tutaj napis Melanie Martinez i wizerunek, jakieś kwiatki, motylki i butelki i serduszka. Ale już bez zbędnego gadania otwieramy. A jeszcze jako ciekawostkę tu jest napis Cry Baby. Więc no, zobaczymy, co jest w środku. W którą stronę się... O, otworzyłam, hura. Dobrze. Więc tak. Zacznijmy może, od czego by tu zacząć, bo może od tej bransoletki. Jest to bransoletka, oczywiście w kolorze różowym, z napisem Melanie Martinez. Powiem Wam tak, bransoletka nie jest brzydka, ale no powiem Wam tak. Taką bransoletkę można praktycznie kupić, no nie wiem, chyba w każdym kramiku na wakacjach, więc no nie jest to jakiś szał. Jest urocza, ale zastanawiam się, jaką ocenę jej wystawić. Myślę, że ocena, przepraszam, nie ocena, tylko plus czy minus. No słuchajcie, jest urocza, jest taka delikatna, jeszcze Wam tu dokładniej pokażę, bo ona poza tymi różowymi koralikami ma jakieś takie pomarańczowe coś o tutaj i jak widzicie jest ten napis, nie? Myślę, że ogólnie zasługuje na plusika, dlatego że no jest w takim słodkim stylu Mel i z daleka co prawda nie widać, co tu jest napisane, ale no jako fanka to ja jestem zadowolona z tej bransoletki. Dobra. Teraz mamy taką przypinkę. Możecie tutaj się przyjrzeć. Sorry za chamską reklamę. Nie, nie będzie chamskiej reklamy. Ta przypinka, wydaje mi się, że to jest dokładnie ten sam wizerunek, co był na boksie. Możecie sobie zobaczyć. Tak, to jest dokładnie to samo. Mel ma bardzo uroczy look tutaj, tylko że ja takich przypinek nie noszę. Owszem, można do tornistra, ale przez to, że ja nie noszę, no to raczej będzie, słuchajcie, na minus w tym przypadku, bo ja nie noszę takich rzeczy.
Trzecia rzecz to jest taka smycz. Jest tu napis, po jednej stronie jest Melanie Martinez, smycz jest oczywiście w kolorze takim cukierkowym różowym. Tutaj jest napis Cry Baby i takie słodkie serduszka. Słuchajcie, ja nie używam takich smyczy, niemniej design bardzo mi się podoba i znowu mam problem z wystawieniem oceny. To jest chyba pierwszy box, w którym ja po prostu nie wiem, co ja po prostu mam wstawiać, czy plus, czy minus. Myślę, że wstawię jednak plus, bo no smycz mimo wszystko ma swój uroczy design. No zobaczcie tylko, jaki ładny kolorek. I można sobie nawet z kluczy przyczepić. Dobra. Kolejną rzeczą jest taki bryloczek. Powiem Wam tak, ogólny minus tego jest to, że wszędzie jest ten sam praktycznie w większości wizerunek Melanie, no bo spójrzcie choćby z porównaniem do tego, to jest praktycznie ten sam. Z tyłu jest Melanie Martinez i charakterystyczne dla Mel, czyli serduszko nad literką i nie wiem, czy widać. Bryloczek jest fajny. Tylko mówię, szkoda, że się ta grafika powtarza. Plusik. Co my tu jeszcze mamy? Mamy długopis, też z napisem Melanie Martinez. Powiem Wam, że w tym wypadku niestety muszę wstawić minusa, no bo umówmy się, to jest taki długopis, który możecie sobie zamówić na stronie utwórz coś z własnym nadrukiem i na dobrą sprawę, no to nie jest jakby coś takiego wow, ale co my tu mamy? Mamy naklejki, proszę Państwa. Bardzo mi się podoba, bo to nawiązuje do tych pierwszych wizerunków Mel, to i to, bo jak wiecie, ona troszeczkę zmieniła imidż, ale tutaj te trzy to mi się kojarzą z początkami jej kariery. Naklejki są urocze, to jest nawet nawiązanie do kolorowanki, której kiedyś recenzję Wam robiłam. I mówię, no najchętniej to bym tu wstawiła plus na minus, bo znowu jest powtarzający się motyw ten i to trochę słabe, że coś się powtarza. Ale wiecie co, ja tym razem dam plus na minus, bo jest coś, co jest fajne, bo na przykład ten napis Melanie Martinez, ale nie podoba mi się, że ten motyw się powtarza tutaj i ten. No i takie mogło być takich bardziej takich nawiązujących do Mel, na przykład okej, jest buteleczka, ale jak gdybym tworzyła ten box, na przykład dałabym piernikowego ludzika jako takie, wiecie, nawiązania do piosenek, domek dla lalek, rowerek i tak dalej.
To jest akurat ciekawe, bo to jest taki notesik z Melanie Martinez. No przynajmniej się ten sam obrazek nie powtarza i to się kojarzy mi z tymi pierwszymi wizerunkami Mel, bo ona się inspirowała Cruellą de Vil, z tego co wiem, jak robiła sobie dwukolorowe włosy. Ja też sobie jakiś czas temu robiłam, ale no powiedzmy, że moje włosy bardzo nie lubiły różowej farby i musiały się jak najszybciej jej pozbyć. Notes jest jak najbardziej przydatny, jest jak najbardziej na plus, ponieważ no takie jeszcze zawsze się przydadzą. No i mamy ostatnią rzecz, są to skarpetki. Tutaj są serduszka, takie kremowe i napis Melanie Martinez. Słuchajcie, co do skarpetek, no to jest bardzo słuchajcie, no myślę, że tu też dam plus na minus i zaraz Wam powiem dlaczego. Plus na minus, ponieważ moi drodzy, oni dają te skarpetki chyba z tego co pamiętam w jednym rozmiarze, a nie każdemu jeden rozmiar pasuje. I już ciul, jak ktoś ma za małą stopę i to będzie do niego z dużej. Gorzej jak ktoś ma większą stopę, tak jak ja, bo wierzcie lub nie, mam 39 i nie wszystko we mnie wchodzi. Ja kiedyś dostałam skarpetki właśnie w piernikowe ludziki, ale nie wyszło mi na nogę. Ale ogólnie to bardzo podoba mi się kolorystyka. Tutaj z boku jest jeszcze napisane Cry Baby. Tutaj jest Melanie Martinez i podoba mi się kolorystyka, bo nie wiem, czy to widać, ale to jest taki róż, krem i biel. Więc jak najbardziej na plus. Dobra. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Mamy tak. 4 plusy, 2 minusy i te plus na minus też jest 2. Powiem Wam tak, ja za ten boks zapłaciłam chyba tam, bo tam były boksy po 40, 55 i 90 zł. Ja chyba płaciłam 40 zł. Powiem Wam tak, owszem, niektóre rzeczy, no wiem, może tak trochę teraz się to kłóci z tym, jaką cenę wystawiłam. Jestem jednak trochę rozczarowana, bo nie mówię, że te rzeczy są złe, ale myślę, że za tą cenę mogliby dać już coś innego. Dla porównania, jakiś czas temu kupowałam Mystery Box z Anime Citrus, on kosztował 30 zł i były tam fajniejsze rzeczy, był tam plakat, był tam kubek, owszem, był też taki bryloczek, ale i była taka plakietka, ale plakat i kubek to są rzeczy, które są bardziej takie, wiecie, bardziej praktyczne. Ja wiem, że za tą cenę nie mam się czego spodziewać, ale na przykład mówię, za box Citrus zapłaciłam mniej i owszem, były też tam takie, moim zdaniem, pierdoły, ale były te rzeczy, które naprawdę były fajne, czyli kubek choćby i plakat. Co ja bym zmieniła w tym boksie? Przede wszystkim trochę zmieniłabym design tego boksu.
Bo on jest taki, no nie wiem jak wam to nazwać, jakby ktoś po prostu robił ten box, wziął pudełko po butach, nakleił pierwszą lepszą grafikę z Google z wizerunkiem Mel i w środku wrzucił mnóstwo rzeczy ze stron typu zrób coś z własnym nadrukiem. I to jest moim zdaniem totalny minus, bo no, jako fanka Melanie jestem strasznie zawiedziona. I mimo iż wystawiłam aż 4 plusy, no to jednak, moi drodzy, no jednak nie mówię, że jest tragedia, ale myślę, że to nie jest coś, czego bym się spodziewała. Zmieniłabym na pewno tak. Mogłabym na przykład wrzucić tam jakąś figurkę a la Kinder Niespodzianka z wizerunkiem Mel. Mogłabym tam wrzucić taki, w tym notesiku, co Wam pokazywałam. Gdzie on jest? Mogłabym tutaj wrzucić, że tutaj jest na przykład wizerunek, nie, że wszędzie ta sama ikona, w sensie ten sam nadruk, tylko tutaj na przykład wizerunek Mel na rowerku i napis do piosenki, albo na przykład nie wiem, laleczka i napis Dollhouse, mydło soap. Tutaj na przykład nawet z tych nowszych, autobus Wheels on the Bus. Powiem Wam, że nawet mam ochotę śpiewać tą piosenkę, bo tak mi wpadła w ucho i śpiewałam moim znajomym i mi się podobało, ale nie chcę, jakby, jeżeli nie chcecie, to nie będę tego śpiewać, ale wracając, no uważam, że box jest taki przeciętny, mimo iż wystawiłam tą ocenę 4 plusiki, to jednak box jest przeciętny, dlatego że myślę, że nie jest wart swojej ceny. Jak już mówiłam, za box Citrus płaciłam 30 zł i tam były fajniejsze rzeczy, a za box z Melanie płaciłam albo 40, albo 55, albo 90 zł, bo takie są tylko tam ceny. I jakby nie pamiętam dokładnie, ile za to płaciłam, bo to było dawno, ale po prostu no za box Citrus zapłaciłam mniej i były fajniejsze rzeczy, a za to zapłaciłam więcej, no i to są takie rzeczy, które mówię, możecie sobie kupić na każdym straganie, jak jedziecie na wakacje nad morze, albo w typowym kreatorze kup, wiecie, zaprojektujcie z własną grafiką, więc no jestem trochę rozczarowana. Co do mojej nieobecności, moi drodzy, wiem, że wiele osób, zauważyłam, że wiele osób chciało, żebym nagrywała nowe odcinki. Przepraszam, że mnie tyle nie było, ale będę z Wami szczera, jak zawsze. Po prostu myślę o tym, żeby na razie wstrzymać się z nagrywaniem. W moim życiu bardzo dużo się zmieniło. Niedługo podejmę taką pierwszą bardzo poważną decyzję, jaką jest przeprowadzka i no, jak wiecie, te osoby, które się przeprowadzały, które mnie oglądają, wiedzą, że to musi być, jak już to trochę zajmuje. Ja się nikt nie przeprowadzałam, więc jestem też poddenerwowana. Rozpoczęłam poszukiwania pracy. No i poznałam wielu wspaniałych ludzi i chcę jakby się skupić na swoim życiu osobistym. Mówię, nie znaczy to, że całkowicie, definitywnie zrywam z YouTube'em, ale po prostu myślę, że pora skupić się trochę na własnym życiu. Ja niedawno skończyłam 23 lata, chcę znaleźć pracę, chcę się usamodzielnić, więc no logiczne, że będę miała mniej czasu na nagrywanie. Nie wiem, czy kogoś to obchodzi, co mówię, ale mimo wszystko chcę być fair w stosunku moich widzów i uważam, że jestem Wam winna wyjaśnienia. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. I mówię, to nie znaczy, że ja kategorycznie przestaję nagrywać. Jeszcze muszę Wam pokazać, bo miałam niedawno urodziny i dostałam takie dwie fajne lalki, bo dalej kolekcjonuję lalki. Jedna jest z Krainy Lodu 2, druga też zresztą. Proszę bardzo. I jeszcze dostałam jedną lalkę, ale ona nie wiem, gdzie ona jest, może potem Wam pokażę. W każdym razie wracając. Chodzi o to, że wiele w moim życiu się zmieniło, ja jeszcze się będę przeprowadzać, jestem w trakcie poszukiwań pracy, a jak dobrze wiecie, to są bardzo poważne zmiany i zwyczajnie nie będę miała czasu na YouTube. Możecie mieć do mnie pretensje, możecie się obrażać, ale no ja nie zamierzam ulegać niczyjej presji, ani jakiemuś szantażowi, że jak nie będziesz nagrywać, to cię usunę, bo to jednak no, to jest moja decyzja i mam nadzieję, że to zrozumiecie. Mówię Wam o tym, ponieważ na Instagramie wiele komentarzy nie dotyczyło zdjęć, które wrzucałam, tylko właśnie tego, kiedy wracam na YouTube, więc postanowiłam wykorzystać fakt, że robiłam ten unboxing i wyjaśnić Wam pewne sprawy. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Owszem, mogę czasami coś nagrać jeszcze, mogę nawet jeszcze zaśpiewać kiedyś tę piosenkę Wheels on the Bus, bo bardzo mi się spodobała, nawet ją sobie śpiewam, jak słucham muzyki, ale no po prostu chcę Was uprzedzić, że nie spodziewajcie się odcinków tak często, jak to było kiedyś. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, pa pa.